Kraje i obyczaje. Monika Stachura, redaktorka naczelna magazynu SENS. W drugim sezonie podcastów zabieram Państwa w kolejne podróże. Rozmawiam z osobami, które znają te destynacje jak własną kieszeń. Materiał sponsorowany przez Biuro Turystyki ZNP Logos Tour, które oferuje wyjazdy kulturowo-poznawcze na 7 kontynentów, spełniając marzenia o poznawaniu świata. Wyjątkowy standard, indywidualne podejście oraz unikalne atrakcje sprawiają, że egzotyczna przygoda jest na wyciągnięcie ręki. Więcej informacji na logostour.pl. Kraje i obyczaje. Monika Stachura, redaktorka naczelna magazynu SENS.
Magdalena Żelazowska, jestem autorką książek o Stanach Zjednoczonych, o Nowym Jorku, ale też o całych Stanach.
I właśnie Magdalena zdradziła tym samym kierunek naszego dzisiejszego podcastu. Będą to Stany Zjednoczone. Jak już słyszymy, Magdalena napisała już książek kilka na ten temat, a więc siłą rzeczy w jednym odcinku nie wyczerpiemy na pewno amerykańskiego tematu, ale od czegoś trzeba zacząć i zacznijmy wobec tego od takiej bramy do Nowego Świata, czyli Nowego Jorku, przez którą przybywali kiedyś emigranci do Stanów Zjednoczonych.
To Nowy Jork. <laughs> Ken Jackson z Uniwersytetu Columbii powiedział, że Nowy Jork to tam, gdzie zaczyna się Ameryka. I rzeczywiście tak możemy powiedzieć, co najmniej w kilku znaczeniach, w znaczeniu geograficznym. Tak jak zauważyłaś, dla nas, Europejczyków, jest to taki naturalny punkt startowy do odkrywania Ameryki. Jest tam nam stosunkowo najbliżej do Nowego Jorku, mamy najwięcej bezpośrednich połączeń z Europy, więc to jest taki nasz naturalny pierwszy punkt kontaktu. Ale też w sensie historycznym można powiedzieć, że Ameryka jako państwo zaczęła się między innymi w Nowym Jorku. Nowy Jork był jednym z pierwszych ważnych ośrodków miejskich, portowych na terenie Stanów Zjednoczonych, który bardzo dynamicznie się rozwinął. Zyskał dzięki temu znaczenie i popularność wśród napływających tam imigrantów. A popularność Nowego Jorku sprawia, że dla nas jest to także takie pierwsze skojarzenie z Ameryką w sensie kulturowym, jakie mamy. Nowy Jork znamy z filmów, z seriali, ze zdjęć na reprodukcjach, które widzimy w naszych mieszkaniach. Więc myśląc Ameryka, wyobrażamy sobie ulicę Nowego Jorku, żółte taksówki, takie trochę stereotypowe obrazy, ale rzeczywiście jak tam pierwszy raz wylądujemy, postawimy stopę na Manhattanie, to czujemy się jak w otoczeniu nam dobrze znanym. I trochę też jak na planie filmowym, bo rzeczywiście przechadzanie się po Nowym Jorku, mieszkanie tam przypomina przepywanie na planie zdjęciowym poprzez właśnie tę znajomość obrazów, kadrów, ale też nagromadzenie miejsc znanych z tego, że zostały sfilmowane w bardzo popularnych produkcjach, więc zwiedzanie Nowego Jorku szlakiem filmowym to jest bardzo dobry wybór.
Mówiłaś o symbolach, o pewnych naszych wyobrażeniach na temat Nowego Jorku i jednym z takich wyobrażeń jest Statua Wolności, która dziś w żaden sposób się nie kojarzy z czymkolwiek innym poza Nowym Jorkiem, a ona przywędrowała do Nowego Jorku z Francji. To był prezent francuski na stulecie Deklaracji Niepodległości Stanów Zjednoczonych.
Tak, to XIX wiek i moment w historii miasta, kiedy ono się niezwykle dynamicznie rozwijało. Przybywały tam rekordowe liczby imigrantów, głównie z Europy, licząc na szybką poprawę swojego losu. To ten słynny American Dream i Nowy Jork jest jego symbolem. To jest miejsce, do którego zmierzały masy, licząc na to, że ich los w szybki sposób się tam odmieni. Bo rzeczywiście Nowy Jork obiecywał ludziom zmianę na lepsze dzięki własnej ciężkiej pracy, ale na tę zmianę nie trzeba było długo czekać. To był właśnie sekret tej obietnicy, jej atrakcyjność. I wciąż taka aura obietnicy się nad Nowym Jorkiem unosi. Dla turystów jest to obietnica niezapomnianych wakacji, świetnego urlopu. No i właśnie niektórzy mogą pomyśleć, no ale właściwie to ten miejsce takie najbardziej popularne, oklepane, może zostawić, może poznać ten Nowy Jork od takiej mniej popularnej strony. Ja jednak polecam, żeby zacząć obowiązkowo od <laughs> tego, co znamy najlepiej, czyli od Statuy Wolności, od rejsu Ellis Island, czyli zobaczymy tam centrum imigracyjne, przez które przewinęły się tysiące imigrantów z Europy, również wielu Polaków. To jest magiczne miejsce. No i poza tym wszystkie te nowojorskie evergreeny, czyli stare wieżowce, tarasy widokowe, Central Park, Biblioteka Nowojorska, Broadway, czyli to wszystko, co wydaje nam się bardzo popularne, czasami może oklepane, naprawdę jest warte zobaczenia, bo no, wrażenie jest niesamowite i żal byłoby tego nie zobaczyć. Chociaż oczywiście Nowy Jork ma dużo więcej do zaoferowania.
No właśnie, my wspominamy o tych evergreenach, czy też symbolach, które wydawałoby się nieco oklepane, ale jednak warte zobaczenia na własne oczy. I myślę, że wielu turystów tak myśli i nie jest rozczarowanych, bo na przykład jedno z muzeów amerykańskich, Metropolitalne Muzeum Sztuki, jest jednym z 5 najczęściej odwiedzanych muzeów na świecie. Więc to
To prawda. Nowy Jork ma relatywnie krótką historię i Stany Zjednoczone mają relatywnie krótką historię, bo mówimy o okresie około 400 lat, ale zadbali o to, żeby ściągnąć do siebie naprawdę najlepsze dzieła sztuki, najlepszych artystów wystawiających swoje spektakle na deskach teatrów, najlepszych projektantów mody.
też mówiłyśmy o tym, o imigrantach, bo to właściwie dzisiejszą Amerykę, dzisiejsze społeczeństwo amerykańskie tworzą imigranci. I między innymi widać to w architekturze miasta, prawda, i w takiej urbanistyce miasta. My w Polsce bardzo mało to znamy, bo przez zniszczenia różne miasta tak były niszczone i odbudowywane, a w Nowym Jorku widać tak też historię miasta, historię ludzi poprzez historię architektury i mamy coś takiego, że te dzielnice są bardzo różne, prawda? Miałam taką refleksję, że to było, oczywiście jak się zmienia dzielnicę, to rzeczywiście widać, że jest inaczej.
Tak, ja myślę, że w Nowym Jorku są takie dwa zjawiska widoczne. Z jednej strony to takie nakładanie się na siebie historycznych warstw i znowu niektórzy się tutaj oburzą, ale przecież to właściwie taka krótka historia, więc jakie tutaj warstwy mogą być. Mimo pędu do nowoczesności w Nowym Jorku możemy zaobserwować także stare budynki. W ogóle nowojorskie wieżowce we współczesnych kategoriach są starymi budynkami niejednokrotnie. Te najbardziej znane, flagowe Empire State Building, Woolworth Building, Chrysler Building, to są budynki, które mają już po 100 lat. Trudno nam sobie to czasami wyobrazić, kiedy porównamy architekturę polską z okresu sprzed 100 lat właśnie z tymi monumentalnymi konstrukcjami. Ale mamy też tam XIX-wieczne kamieniczki, mamy mnóstwo odniesień do czasów holenderskich, które są zaszyfrowane chociażby w nazwach ulic. Jest malutki skwerek Bowling Green na Dolnym Manhattanie, gdzie dokonano tej słynnej transakcji zakupu wyspy Manhattan przez Holendrów od miejscowych rdzennych mieszkańców. Więc naprawdę spacer po Nowym Jorku, a po Nowym Jorku się świetnie spaceruje pieszo. To jest taka wyprawa w przeszłość. Jest też to, o czym wspomniałaś, czyli skupisko dzielnic etnicznych w Nowym Jorku. Niektórzy mówią, że Nowy Jork to jest po prostu właśnie grupka wiosek połączonych ze sobą i czasami mamy takie wrażenie, bo tam jest rzeczywiście mnóstwo takich zakamarków miasta zamieszkałych przez określone grupy etniczne i one się, te miejsca różnią bardzo od siebie architekturą, ale też kuchnią, zapachami, które się unoszą, bo mamy Little Italy, mamy Little China, mamy małe Indie, małą Polskę na Greenpoincie, chociaż coraz bardziej się rozprasza ten Greenpoint i się bardzo zmienia. Mamy Williamsburg, który się kojarzy z kulturą żydowską, więc jest w czym wybierać i również pod tym względem taki spacer będzie bardzo interesujący.
Nowy Jork to w ogóle amerykański, ale myślę, że Nowy Jork szczególnie jest dosyć, tak jak wspomniałaś, przyjemny do spacerowania, bo on jest regularny, on ma bardzo taką regularną siatkę ulic i to jest, myślę, że ważny taki aspekt, żeby się nie pogubić, a tam jest taka topografia, no, ogarnialna.
Tak, na Manhattanie mówisz o słynnej szachownicy, <laughs> która została wymyślona również w XIX wieku.
Tak.
Tam się wtedy naprawdę w historii miasta dużo działo ze względu właśnie na tę dynamiczną rozbudowę i na napływ mieszkańców.
I całą zabudowę Manhattanu rozplanowano właśnie w taki sposób, czyli siatka ulic poprzecznie przecinających się. Wyjątkiem od tego jest Dolny Manhattan, czyli tam, gdzie osadnictwo się zaczęło. Tam jest bardzo nieregularnie, jest to plątanina ulic i odstępstwo od tego porządku. Ulice są również ponumerowane, co niektórym ułatwia poruszanie się, bo na przykład można oszacować dosyć precyzyjnie czas. Dla mnie pokonanie jednej przecznicy to zazwyczaj było chyba 10 minut spacerem. Natomiast one są też oznaczone literami wschód, zachód, czyli musimy wiedzieć, popatrzeć na mapę, która część jest po której stronie wyspy, żeby się w tym odnaleźć. Ale spacer naprawdę niejednokrotnie jest szybszy niż jazda samochodem albo przyjemniejszy niż jazda metrem, chociaż koniecznie nowojorskie metro trzeba zobaczyć. <laughs>
Nowojorskie metro, nowojorskie taksówki. <clears throat> I choć mówimy tyle o Nowym Jorku, to stolicą Stanów Zjednoczonych nie jest <laughs> Nowy Jork,
A nie każdy to wie. <laughs> To prawda.
a poniekąd w pewien sposób prowincjonalne miasto, mianowicie Waszyngton. Czyli jesteśmy cały czas na wschodnim wybrzeżu i Waszyngton dzisiaj stolica świata. Miasto dużo rzadziej odwiedzane też przez turystów. Też właśnie wspomniałaś wcześniej o liczbie połączeń bezpośrednich z Polski, ale też z całej Europy. Do Waszyngtonu zdecydowanie mniej jest tego. Natomiast jest to miasto oczywiście warte odwiedzenia, chociażby dlatego, że ma bardzo dużą wyspę bezpłatnych muzeów i to jest rzeczywiście taka unikalna rzecz w skali światowej.
Tak, Waszyngton to miasto, które zostało zaprojektowane na określone potrzeby. Jego budowa rozpoczęła się w 1790 roku na zlecenie pierwszego prezydenta Stanów Zjednoczonych, Jerzego Waszyngtona. Waszyngton wyszedł z założenia, że stolica powinna znajdować się na terytorium neutralnym, bo Dystrykt Kolumbii jest taką niezależną prowincją, nie jest osobnym stanem, ale ma status prowincji. I istotne było również jego położenie przyszłej stolicy. Powinno być bezpieczne, powinno być łatwo osiągalne, a to zapewnia położenie w dorzeczu rzeki Delaware. Powinno być oddalone w rozsądnej odległości od ważnych innych ośrodków, takich jak Nowy Jork czy Filadelfia, ale być w pewien sposób po drodze pomiędzy tymi ośrodkami a południem, które miało bardzo istotną rolę w historii Stanów Zjednoczonych. I te wszystkie warunki spełnia położenie Waszyngtonu, więc historycznie jest to bardzo ciekawe miasto, taki trochę eksperyment urbanistyczny.
Znów bardzo precyzyjnie zaplanowane. No i można powiedzieć, że o ile Nowy Jork jest takim trochę sercem Ameryki, budzi mnóstwo emocji, to Waszyngton nazwałabym umysłem. Tam się <laughs> mieści wszystko to, co w Ameryce strategiczne i również atrakcje turystyczne, nie tak dostępne niestety dla przeciętnego obywatela, bo nie wszędzie ze względów bezpieczeństwa możemy wejść. Niektóre atrakcje możemy podziwiać tylko z zewnątrz, no ale one są fundamentalne dla w ogóle całej amerykańskiej państwowości. Tutaj się robi politykę, tutaj zapadają kluczowe decyzje dotyczące również światowego bezpieczeństwa. Mamy tutaj Kapitol, Biały Dom, Pentagon, ale też równie ciekawą Bibliotekę Kongresu czy Archiwa Narodowe. To są atrakcje, które warto wpisać sobie na listę. Oprócz tego te właśnie bogato wyposażone muzea, o których wspomniałaś, z bardzo ciekawymi eksponatami.
Bardzo ciekawe i rzeczywiście nawiążę do tego, co powiedziałaś o tym, że choć Stany mają z perspektywy europejskiej, a jeszcze starszych cywilizacji niedługą historię, to rzeczywiście Stany Zjednoczone jako państwo bardzo bogate mają olbrzymie zbiory sztuki. I jest to rzeczywiście, na przykład korzystając w Waszyngtonie z dostępu do bezpłatnych muzeów, warto zobaczyć na własne oczy wielkie, wielkie rzeczy. A jeszcze a propos archiwów narodowych, o których powiedziałaś, to jest z kolei takie miejsce, że jeśli ktoś by będzie poszukiwał losu swoich przodków albo <laughs> przodków jakichś znajomych, albo dalszych kuzynów, to w archiwach narodowych przechowywane są dokumenty imigracyjne, amerykańskie dokumenty imigracyjne i można się tam umówić na kwerendę. No i niezależnie w ogóle te archiwa narodowe, tam są bezpłatne również wycieczki, więc warto zobaczyć, bo to jest imponujące.
Warto też dodać, że Waszyngton to taka trochę amerykańska mała Japonia, bo jest słynny z kwitnących wiśni i tam się wybiera właśnie na przełomie marca i kwietnia, po to, żeby zobaczyć całe aleje kwitnących wspaniale drzewek. Polecam też spacer po dzielnicy Georgetown. To jest taka historyczna część miasta, podróż do przeszłości, brukowane uliczki, kamieniczki, świetne sklepy, więc taki spacer po Waszyngtonie może mieć też trochę bardziej przyjemny, frywolny <laughs> wydźwięk.
I europejski. Z kolei w tym dystrykcie Columbia, o którym wspomniałaś, on też jest taki przyjazny architektonicznie, ponieważ budynki prywatne nie mogą być wyższe od budynków federalnych, więc też o ile po drugiej stronie rzeki mamy już Arlington, gdzie nowoczesna architektura dominuje, to w tej tradycyjnej części Waszyngtonu, czyli w DC, tam jest właściwie taka monumentalna, prawda, sprzed, no właśnie zakładam około 100 lat prawdopodobnie ta architektura, może z początku, no tak, bo chciałam powiedzieć z początku XX wieku, ale to właśnie sprzed 100 lat. Bardzo przyjemna, dosyć przyjazna architektura, przyjazne ulice. To jest dosyć też takie miasto bardzo rozległe, ale przyjemne do zwiedzania w takim sensie, że są szerokie ulice, jest dużo parków, w środku parków, różnych lasów, kanały wzdłuż rzeki, tam po których można wiosłować, więc to jest być może zaskakujący kierunek, ale wart uwzględnienia w swoich planach amerykańskich podróży.
Oczywiście. <laughs>
Jeszcze tutaj wspomniałaś, ponieważ Waszyngton miał być oddalony, znaczy zamierzeniem utworzenia Waszyngtonu jako stolicy było to oddalenie go od środków i wspomniałaś Filadelfię, więc Filadelfia to jest takie, prawda, pierwsze założycielskie miasto Stanów Zjednoczonych.
Tak. Zgadza się, tak. To też jest ważny fragment amerykańskiej historii. Równie ciekawe miasto i troszkę bardziej położone w głąb lądu, ale warto robić te eskapady, oddalać się trochę od wybrzeża, bo w głębi kraju czeka nas wiele do odkrycia.
Mówimy tutaj o krajach i obyczajach, i obyczaje, czyli ludzie. I miałyśmy Nowy Jork, który jest z jednej strony jest Stanami Zjednoczonymi w pigułce, a z drugiej strony można by powiedzieć państwem w państwie i nie ma wiele wspólnego z resztą Stanów Zjednoczonych.
Państwem w państwie.
Waszyngton też jest w pewien sposób eksterytorialny przez swoje funkcje. No ale zmierzam do tego, że tam też inni zupełnie ludzie mieszkają, inne zupełnie miejsca. I jeśli pojedziemy dalej wschodnim wybrzeżem, to zbliżamy się na południe, to trafimy na miejsca znane chociażby z legendarnej <laughs> książki Przeminęło z wiatrem.
My proponujemy dzisiaj wyprawę wzdłuż wschodniego wybrzeża z północy na południe. I jeżeli będziemy się trzymać wybrzeża i zjedziemy z Nowego Jorku wzdłuż New Jersey, dalej na południe, czeka nas wiele wspaniałych miejsc do odkrycia, zabytkowe miasta. Charleston w Karolinie Południowej, Savannah w Georgii. W Georgii możemy rzeczywiście zrobić przystanki na zwiedzanie historycznych plantacji, również szlakiem filmowym. Ja polecam plantację Boone Hall Plantation w Karolinie Południowej. Ona zagrała w serialu Północ-Południe, ta charakterystyczna aleja ocieniona dębami, z których zwiesza się mech hiszpański.
Mhm. Mhm.
To taki bardzo charakterystyczny obrazek południa.
Mhm.
A dalej Floryda, czyli prowincja kiedyś hiszpańska, Florida, czyli kwitnąca, pokryta kwiatami. Tutaj mamy już klimat bardzo ciepły, chociaż nie wspomniałyśmy o tym, że Nowy Jork leży na szerokości geograficznej Neapolu i tam również bywa bardzo gorąco.
No w Waszyngtonie też <laughs> bywa bardzo gorąco, we wszystkich tych miastach, o których mówimy. Właściwie nie myślimy o tym, prawda? Mam wrażenie, że dopiero kiedy dziś się rzadko korzysta z globusa, bo patrzymy na mapę w komputerze, ale kiedy spojrzelibyśmy na globus, no to właśnie tak jak mówisz, że to są te szerokości, które uzasadniają klimat panujący w poszczególnych miastach.
Tak, i z takim prawdziwym południem możemy zetknąć się na przykład w miasteczku St. Augustine na Florydzie. To jest najstarsze miasto w Stanach Zjednoczonych, założone w XVI wieku przez Hiszpanów. Przepiękne, malutkie miasteczko pełne historycznych zabytków. No ale my jedziemy jeszcze dalej na południe.
Do Miami słynnego, które też, ponieważ już tu kilkakrotnie w ogóle nie taki był plan, ale ciągle nam te wątki filmowe wchodzą trochę w to prawda.
Tak. Nie unikniemy tego w Stanach.
Więc mamy no też jedne z chyba najbardziej znanych obrazów filmowych różnego rodzaju bulwary w Miami Vice.
Ocean Drive, South Beach to są te miejsca, dla których turyści odwiedzają Miami. Mnie czekała w Miami bardzo przyjemna niespodzianka. Ja tam trafiłam pierwszy raz z powodów służbowych. Wiedziałam, że jest to kurort plażowy, ale takiego rodzaju, który nie jest moim ulubionym, czyli wieżowce wyrastające niemal wprost na plaży. To nie jest miejsce, w którym ja się dobrze czuję i tego się spodziewałam, że to może mnie rozczarować. Tymczasem okazało się, że Miami to jest miasto z największą liczbą budynków w stylu Art Deco na świecie. A ja bardzo lubię ten styl. W Miami występuje on pod postacią Tropical Deco, czyli w takiej wersji właśnie kurortowej, plażowej. Mamy mnóstwo starych hotelików, restauracji, lodziarni, cukierni, które są utrzymane w pastelowych kolorach, mają te charakterystyczne opływowe kształty, neony. Kolory są nawiązaniem do kolorów, które można spotkać w gałkach lodów, <laughs> więc taka paleta bardzo jasnych, pozytywnych barw i miasto bardzo dba o te budynki, o ich renowację, więc to jest bardzo ciekawy sposób na odkrywanie miasta w starym stylu, takie retro Miami. Ale Miami ma oczywiście do zaoferowania dużo więcej.
No bo tu, żeby była też jasność, bo jest miasto Miami, prawda, i Miami Beach, które są dwoma osobnymi w pewien sposób ośrodkami.
Tak. Zgadza się. I jeszcze, żeby skomplikować sprawę, jest rzeka Miami, <laughs> a rejs rzeką Miami jest bardzo fajnym sposobem na to, żeby zwiedzić miasto, żeby przyglądać się tym słynnym waterfronts, czyli rezydencjom, wieżowcom, biurowcom, które stoją tuż nad wodą i można je z pokładu łódki, która płynie z tramwajów rzecznych, oglądać właśnie od tej wodnej strony i to jest bardzo przyjemny sposób na zwiedzanie miasta. Bardzo ciekawa jest również Mała Hawana. To jest dzielnica etniczna związana z Kubą, która jest przecież bardzo blisko od Miami i mnóstwo Kubańczyków do Stanów Zjednoczonych przedostaje się właśnie docierając do Miami i tam często się zatrzymują.
Kubą.
I to jest grupa, która już sobie zbudowała własną kulturę, jest bardzo związana z całym kulturalnym krajobrazem Miami. Tam świetnie zjemy, tam się będziemy świetnie bawić, bo przecież Kubańczycy słyną z pozytywnego podejścia do życia, ze świetnej muzyki. Więc jest to miejsce, bez którego trudno jest zrozumieć historię Miami. Ja polecam także udanie się jeszcze, jeszcze bardziej na południe palcem po mapie i odwiedzenie archipelagu Florida Keys, czyli takie malutkie wysepki, które się znajdują na południe od Miami. One wszystkie są połączone drogą i istnieje wiele mostów, które łączą ze sobą te wszystkie wysepki. To jest bardzo fajna taka jednodniowa wycieczka. Na Key West czeka nas dom Ernesta Hemingwaya, zachwycająca willa w stylu kolonialnym. Bardzo przyjemne plaże, taki bardzo wakacyjny klimat, ciekawa architektura, więc to kolejna rzecz, którą w Miami warto wpisać sobie na listę.
I też warto nie być zdziwionym, że język hiszpański tam jest <laughs> bardzo obecny.
<laughs> Tak, przyda się jego znajomość. <laughs> Jeżeli ktoś posiada, to się tam akurat świetnie znajdzie.
Tutaj zupełnie tak, nawet trudno nazwać to pigułką, ale jakąś mikropigułką padły trzy punkty, o których mówiłyśmy. I to wszystko są Amerykanie, w sensie obywatele amerykańscy, ale których bardzo wiele różni. Tym niemniej Amerykanie, właściwie zastanawiam się, czy możemy powiedzieć, na czym budują swoją tożsamość, tak bardzo różniący się między sobą obywatele.
Mnie to również zastanawiało, jak sprowadziłam się do Stanów, jak to możliwe, że taka ogromna przestrzeń, takie liczne społeczeństwo funkcjonuje jako jeden kraj, jeden naród. Jak to w ogóle jest możliwe, żeby tych wszystkich ludzi ze sobą pogodzić, żeby ich jakoś prawnie utrzymać w porządku, a okazuje się to możliwe. I myślę, że mieszkańcy różnych miast, różnych stanów czują się przede wszystkim Amerykanami. To jest dla nich niezwykle ważne. Amerykanie są, bez względu na swoje pochodzenie, patriotami. Ich pierwszą taką tożsamością to jest jestem Amerykaninem, a dopiero później jestem republikaninem albo demokratą, dopiero później W tropie w mojej rodzinie pochodzenie polskie, irlandzkie, kubańskie. Oni rzeczywiście są bardzo przywiązani do tego swojego mitu założycielskiego, czyli do takiej wiary w to, że ich kraj założyli ludzie, którzy przybyli na statkach z innych części świata, bardzo zdeterminowani, gotowi na wiele poświęceń w imię tego, żeby jako pierwsi dotrzeć na miejsce, zdobyć dostęp do pewnych zasobów, ale też zorganizować sobie państwo na własnych zasadach, lepiej niż to było w ich rodzinnych stronach. I oni sobie po prostu ten kraj wypracowali, wymyślili, stworzyli go od początku do końca i są z niego bardzo dumni. I nadal tak właśnie rozumieją swoją rolę, że oni są w najlepszym miejscu na świecie, w narodzie, który ma niesamowite osiągnięcia i są z tego po prostu dumni i dlatego są w stanie działać jako społeczność, mimo tych różnic ogromnych między nimi, niewątpliwych.
Też taki to tylko króciutko, mianowicie ci ojcowie założyciele też bardzo zadbali o pewne podstawy państwa, które są bardzo stabilne. Zmierzam do tego, że różne pomysły kolejnych frakcji politycznych nie są w stanie naruszyć pewnych fundamentów, bo to zostało bardzo stabilnie zapisane. Ale zmierzam też do tego, że faktycznie kiedy się widzi Amerykanów gdzie indziej, to oni bardzo na jakichś wycieczkach, na przykład w Europie, to oni bardzo siebie wyławiają, prawda? Natychmiast siebie słyszą, rozpoznają i pytają się, skąd jesteś. I więc mają bardzo tak, no, pewną amerykańską stadność <laughs> w sobie.
Oni też na terenie Stanów Zjednoczonych bardzo chętnie używają flag. Na każdym kroku powiewa amerykańska flaga, czy to jest prywatny ogródek, czy stacja benzynowa, czy jakiś sklepik, jakiś mały sklepik z prywatnym właścicielem. W witrynach wiszą portrety gubernatorów, prezydentów. Przed wyborami każdy zamieszcza w domu mały transparencik z popieranym przez siebie kandydatem, więc oni naprawdę tutaj mają taką dużą otwartość, oni nie trzymają flagi na specjalne okazje, oni po prostu są na co dzień Amerykanami, wyborcami, obywatelami.
Też można by się w pewien sposób wykpiwać to, że oni też rzadko wyjeżdżają poza Stany, ale z drugiej strony mówimy Stany Zjednoczone, ale to jest właściwie połowa kontynentu, olbrzymiego kontynentu, wszystkie strefy klimatyczne i pełna różnorodność geograficzna, krajobrazowa, więc właściwie po <laughs> cóż jechać dokądkolwiek, tak?
I dodatkowo jeszcze terytoria zależne, także jest w czym wybierać naprawdę i życie nie starczy, żeby wszystkie te wspaniałe miejsca odwiedzić, ale niech nas to nie zniechęca.
Tak.
Od czegoś <laughs> trzeba zacząć i nie dajmy się przytłoczyć amerykańskiej obfitości, po prostu zacznijmy odkrywać jakiś mały kawałeczek.
To bardzo jest to przyjemna zachęta. Kraje i obyczaje, Monika Stachura.
Magda Żelazowska, dziękuję.
Materiał sponsorowany przez Biuro Turystyki ZNP Logos Tour, które oferuje wyjazdy kulturowo-poznawcze na 7 kontynentów, spełniając marzenia o poznawaniu świata. Wyjątkowy standard, indywidualne podejście oraz unikalne atrakcje sprawiają, że egzotyczna przygoda jest na wyciągnięcie ręki. Więcej informacji na logostour.pl.